Hej, Sroka z tej strony i witam was w grze Coma Mortuary. Coma oznacza oczywiście śpiączkę, mortuary oznacza kostnicę, czyli śpiączka w kostnicy. Mamy tutaj za zadanie, gramy człowiekiem, który został zatrzaśnięty w kostnicy i naszym zadaniem jest po prostu nie usnąć z nudów. Nie żartuję oczywiście, nie mam zielonego pojęcia, o czym jest ta gra. Pobrałem ją już jakiś czas temu, wyszła jakiś czas temu ta gra i nigdy po prostu w nią nie zagrałem. Mam nadzieję, że jest dobra. Jest to gra producentów indie, czyli niezależnych. Chcieli się nachapać kasy, no więc trudno. I uświadomiłem sobie, że dawno, dawno w cholerę nie grałem w żaden horror. Żaden dobry horror. Nie żebym wiedział, że ta gra jest dobra. Uruchomiłem ją raz, żeby zobaczyć, ile jest klatek. I jak na razie wydaje mi się, że powinno się trzymać przy 60. Jakby coś, to w następnym odcinku to zmienię. No i tyle. Jedziemy.
When nothing in life matters, when really important things can pass through you so imperceptibly. I never thought that the most interesting thing in my life could begin with a fall. Deep fall.
Okej, tu się chyba już budzimy. Z jakiegoś powodu filmiki są... Znaczy nie z jakiegoś powodu, bo są pewnie prerenderowane. Są po prostu zablokowane do 30 klatek. I tyle. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Z tego, co pamiętam, nie ma podpisów. Ale w początkowym filmiku widziałem, że gramy jakimś facetem, który jechał właśnie tym samochodem. F jest latarka. I zginęła jego żona, może córka, siostra, ale najprawdopodobniej była to żona. Popadł w alkoholizm, jechał gdzieś i spadł z dziury na środku ulicy, na to wygląda, no i... No trudno. Zapewne dostał prawo jazdy jeszcze przed tym, jak podbili tam testy teoretyczne do takiego nieziemskiego poziomu. No i widać, że nie powinien dostać. No i tyle. To wszystko, co wiem o tej grze.
Falling is not difficult. One step and you're flying. Whether you rise or fall is the whim of that most capricious lady, Lady Luck. I thought maybe we became friends after the accident. Or perhaps I was just lying to myself.
Ktoś zostawił świeczki. Jeśli widzicie, chyba nie mam żadnej baterii, nie muszę się martwić o nią. Jeśli widzicie straszne ścieranie ekranu, to ja nic z tym nie mogę zrobić. W grze nie ma opcji. A to nawet ja widzę, że jest zauważalne. No trudno. Shiftem zwalniam. Nie mogę kucnąć, nie mogę... Interakcja, ale nic z czym.
Aha, i oczywiście jak zawsze z góry przepraszam, jeśli coś ma mi wyskoczyć i mnie przestraszyć, to nie tyle może będę wrzeszczał, co zacznę klnąć po prostu. A po co niby miałbym tego używać? Aha. Przełączam sobie tak. Nie wiem po co.
Tess's death unsettled me. I didn't know what to do and where to go. We were inseparable friends from back in school. One stormy night, one missing road sign, one chasm, and the result? Two victims, me and Tess.
Ale ta Tess nie jechała z nim. On właśnie kogoś chował. Ta dziewczyna to chyba była Tess. Czy on mówi o zupełnie innym wypadku samochodowym? Bo mówi, że były dwie ofiary. On i ta Tess. Nie rozumiem za bardzo. Ale jak na razie grafika nie jest może jakoś oszałamiająca, ale wygląda spoko. Chyba że się poświetli właśnie tekstury. Chociaż ta gra nie jest przecież nowa. Światło pokazuje drogę. Proszę. Sowy. Czy sowy mogą rosnąć w takich miejscach?
I followed after her because I didn't know another way. This place called me. Here, my life was changed into chaos. I was volatile and needed to explode, and I had to do it here.
Albo to wszystko jest retrospekcją i on wspomina, jak ona zginęła. Może ona była z nim w samochodzie i on teraz stara się ją znaleźć. Ale na razie to tylko spekulacje. Zobaczymy, o co chodzi. Mam nadzieję, że klimat i historia mnie tu nie zawiedzą. Nie zawiodą.
I opened the throttle, speeding through the red lights, through the warning siren's wail and the fence that was set up after Tess's death. It was impossible to stop me. The people who were chasing after me wanted to help me, but their wish to save was weaker than my wish to die. And I won. And now I am here, in the world of dead.
Aha, próbował popełnić samobójstwo.
I am writing this down in case I don't make it out of here. I want to leave something about myself and perhaps to help someone else that may follow and will read it. The knowledge which I'll put in this journal is superficial, but is forbidden, and you can be punished for it by supreme measure here.
Okej, jakieś łodzie wikingów. Rozbite na brzeg. Widać, że coś inspirowane nordycką mitologią. Oho, możemy coś podnieść w końcu? Nie. Okej, tu się nic nie da zrobić. Weszliśmy.
My appearance here is a mystery for me. I came here in a way unlike anybody else. Usually, people sail here on boats. There are dead who died on the earth and reborn in their guise here. Everything is absolutely identical. Sex, age, and other characteristics. But one of the few differences from earthly life is the laws by which a body lives.
Skąd on wie takie rzeczy? Ludzie, którzy tu przybyli, umarli i zostali tu odrodzeni. O Boże, dobra, nie, mogę się zabić, nie? Myślałem, że jakaś niewidzialna ściana mnie ocali. Odrodzili się w tym miejscu i wyglądają jak ludzie, mają te same ciała, niestety prawa, według których ciało żyje, umiera, zostały zmienione.
No nie wiem. Może raczej na bank, mam nadzieję, zostanie wszystko wytłumaczone, co i jak. Mogę to zabrać? Nie. Okej.
The body is inseparably linked with the soul.
Jezus.
We don't feel this connection on the earth, but here it is felt immediately, much the same way as our nervous system activates when we feel pain. And it hurts because our souls are not clean. All of the newcomer dead are disfigured by corruption. Their bodies are corrupted as strongly as their souls are sick.
Okej, cała masa trupów. A, już miałem włączoną latarkę. Super, latarka, która świeci na 2 metry w przód. Okej, tu też są ciała. Jedyne, co kumam na razie z historii, że był gościu, który kogoś stracił i chyba próbował się zabić. Z powodu utraty tej przyjaciółki swojej. Okej, nagle zacząłem się wolniej poruszać. Zaraz coś na mnie wyskoczy. Ale rzeźnia, zrobili tą mechanikę z latarką, żebym podszedł do czegoś i zauważył to dopiero 2 kroki ode mnie. Ale matko boska, jak mnie ta woda zwalnia. Stamtąd przyszedłem, jak rozumiem. Chociaż może nie.
Nie, chyba nie. Chyba wtedy jak skręcałem w lewo, od razu były tu drzwi. A nie byłem tam jeszcze. Albo zupełnie się zgubiłem. Czekam tylko, aż coś na mnie wyskoczy. Płyn jest zabójczy? Czy wściekły? Co to ma znaczyć w ogóle? Że mam się wystrzegać wody? Jezus Maria. O, w mordę Jezu. Już, już, już. Uspokój się. Nie chcę tam iść, idę. Pcham grę do przodu, bo już się zdenerwowałem. Ja pierdzielę, wydaje mi się cały czas, że coś za mną biegnie. Przez te zasrane szepty. Kurwa mać. Nie mam pojęcia, co mam robić. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje. O Boże. Cholera, źle polazłem chyba. Nie wiem, czy oni się zbliżają cały czas do mnie.
Ja pierdzielę, co się dzieje w ogóle? Wyluzuj z tą muzyką. O Boże, chyba coś za mną idzie. Halo? Chyba jestem w swoim apartamencie z powrotem. Znaczy strzelam, nie? Tu, gdzie mój bohater mieszkał z tą dziewczyną. I będziemy świadkami jej śmierci znowu, ponownie. Nie można wejść do góry, dobra. Oczywiście rogi diabła. Element satanistyczny musi być. Nic nie mogę zrobić. Słyszę chyba, jak ktoś chodzi. Albo to słyszę własne kroki. Tak. Coś się dzieje. Jakaś mgła. Nie wiadomo skąd.
Okej, co ja mam tutaj zrobić? Rasowo teraz myślałem, że ktoś za mną idzie. Są tu jakieś te podświetlone punkty, to ja mam tu coś zrobić? Wciskam to E, ale nic się nie dzieje. Gdzie jest ta płacząca dziewczyna? Tess, gdzie jesteś? Ty temparuro. Okej, widać, to jest tylko takie miejsce do zwiedzenia. Nie mogę wyjść na zewnątrz. Do góry też iść nie mogę. Kurtki nie mogę zawiesić. Jezu, myślałem, że coś tu siedzi. A to tylko szyba pęknięta. Noża nie mogę podnieść. Kolorowe płatki owsiane. Płatki kukurydziane, przepraszam. Okej, czy ja czegoś tu nie kumam? A, zniknęły. Okej. Wystarczyło zejść i wejść. Halo, słucham? To nie może być moje mieszkanie w takim zapyziałym... Chyba że to jest jakiś szpital. Czy jakiś mały zakład. No to jest rasowo łóżko szpitalne. Jakiś zakład psychiatryczny. Może ta Tess była nienormalna. W sensie nienormalna, chora psychicznie. I ten facet nieznajomy, bo chyba nie było tu wspomniane jego imię, mój bohater, starał się jej pomóc. Ale nie wyszło. A może zupełnie ksero jest?
Okej, wciskam E. Czy to jest nie ten przycisk? Czy mam coś przyciągnąć? Aha, dobra. Nie. Idź sobie! Okej, zlękłem się przez chwilę. Uff. Ja pierdzielę. Myślałem, że ona nagle mignie i znajdzie się tuż obok niej i mnie udusi. Uff. Czy moja latarka nagle świeci dalej? Nie, chyba nie. Okej, tutaj byłem. I chyba stamtąd wbiegłem tu do góry, albo się tędy przedostałem przez ten gruz. Nie wiem. Jak jest z grą? Mam nadzieję, że gra zrobiła tu save'a. I tu uważam za dobry moment, żeby zrobić przerwę. Bo minęło jakieś 25, trochę ponad 25 minut. To jest dobry czas na odcinek. Jak na razie okej, jest fajnie, w porządku. Przyspieszyło mi serce trochę, chociaż ja i tak potrafię się wczuć. Zrobiłem sobie klimat, jest ciemno zupełnie. Tylko lampka jest zapalona, żebym widział swoje ręce na klawiaturze. No i zaciekawiła mnie trochę ta historia. Zobaczymy, co się stało. Ale chyba mam dobre przeczucie, że ta dziewczyna po prostu była chora psychicznie i chcieliśmy jej pomóc, ale wyszła jakaś tragedia. A te tunele to symbol czegoś. No nic, w każdym bądź razie dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. I to tyle na razie. Zobaczymy się w następnym odcinku Coma Mortuary. Hej! Trzymajcie się.